Cześć, mówi Falka, witam na kanale Womanincorset. Dzisiaj przychodzę do Was z testem tych oto paletek i na pewno jedną z nich wykonamy sobie makijaż, a poza tym pokażę Wam swatche i opowiem kilka słów. Także jeśli jesteście ciekawi, jak działają, to zapraszam do oglądania. Z Vivienne Sabo już współpracowałam wcześniej, film znajdziecie gdzieś tu, tu. I jak zobaczyłam ich nową serię paletek, stwierdziłam, że bardzo chcę wypróbować te nowe paletki. W nowej serii mamy 4 paletki. Jest to taka magiczna, supernaturalna seria. Ja mam dwie, to jest Surnaturel oraz Les Planetes. Jeśli kaleczę francuskie nazwy, to bardzo przepraszam. Jeszcze mamy paletę Crystal i paletę Amulet. Paleta Amulet jest taka najbardziej cielista, Crystal jest kolorowa, ale taka jasnokolorowa, więc stwierdziłam, że te mi się lepiej sprawdzą. Aczkolwiek jeśli wolicie kolory albo cieliste palety, to zachęcam Was do obejrzenia na stronie sklepu. Film nie jest sponsorowany, jak coś, ale palety dostałam. Palety kosztują 38 zł i warto zaznaczyć, że mają, cała marka w ogóle jest cruelty free i na paletach tutaj mamy oznaczenie, że jest cruelty free. Jeśli chodzi o palety, to mamy w nich 12 cieni. Paleta Surnaturel jest utrzymana w takich różach, szarościach, takich dosyć ziemistych kolorach. Sprawdzi się dobrze, myślę, że na co dzień, ale zaraz zobaczymy, czy uda się nią stworzyć też jakiś mroczny look. Paleta Les Planetes ma z kolei dużo takich różowych tonów, ale również ciepłe, pomarańczowe. Jest tak ciekawie dosyć skomponowana. Ma też czerń. Obie palety mają zarówno maty, jak i błyski. A teraz zobaczcie sobie swatche z tych palet.
Tak więc widzicie, jak prezentują się te cienie. Wiadomo, że na oczach i na ręku trochę zazwyczaj inaczej to wygląda, ale myślę, że jakieś wstępne pojęcie Wam to da. Tą paletą makijaż zrobię następnym razem, więc gdzieś myślę, że za tydzień, półtora zobaczycie makijaż wykonany tą paletą. A dzisiaj sobie sprawdzimy na oczach, jak wygląda to, ponieważ nie mam ochoty dzisiaj na kolory, także coś będziemy kombinować. Jak widzicie, twarz i wszystko oprócz oczu mamy już zrobione. Jeśli jesteście ciekawi, jak robię białą rutynę twarzy, to w większości filmów makijażowych pokazuję cały makijaż, także stwierdziłam, że dzisiaj to ominiemy. Więc zacznę już od nałożenia korektora na powieki, który posłuży mi za bazę. Jest to korektor zastygający z Makeup Academy. Zaczniemy od jakiegoś jasnego. Patrzę, czy na pewno kolory nie mają nazw, ale niestety nie mają. Więc zaczniemy standardowo od nałożenia powyżej linii załamania tego jasnego beżu. To jest cień z takim bardzo delikatnym brokatem. I on jest bardzo jaśniutki beż, jak widać. Znaczy nie widać, bo jest w kolorze mojej skóry. Dzisiaj pójdę w te chłodne tony z tej palety, także od razu przechodzę do budowania załamania tym ciemnoszarym. Cienie są bardzo drobno zmielone, więc generalnie się nimi przyjemnie pracuje. Ja już wcześniej miałam do czynienia z tą miniaturową paletą od Vivienne Sabo i tutaj jest bardzo podobna jakość. Jak widać, pigment też jest i bardzo przyjemnie się blendują. A szarość jest taka zimna, wpadająca w niebieski, co też jest przyjemne. Bardzo ładny ten cień jest. Upakuję go tutaj więcej w załamanie. Paleta jest dosyć niewyględna, ale szczerze mówiąc mi się ten zestaw kolorystyczny bardzo podoba. Jedyne co to może zamiast tego brązu jakby była czerń, to by było super. Generalnie ten kolor jest bardzo ładny. Teraz na dolną powiekę, tylko wezmę jakiś mniejszy pędzelek. Sprawdzimy, nałożymy trochę beżu. Tego, o. Chcę jak najwięcej cieni chcę wypróbować z tej palety, więc żebyście mieli obraz, jak działa. Więc teraz nakładam trochę tego beżu pod oko. No i tak, to też jest taki kolor bardzo przejściowy do rozcierania, którego praktycznie nie widać. Ale ewidentnie jest to chłodny beż, co mu się chwali.
A i teraz mniejszym pędzelkiem użyję tego ciemnego brązu. A jak widać, palety nie mają lusterka. Brąz jest bardzo zimny, co też jest dużą zaletą w moim przypadku. Cienie nawet bardzo się nie sypią i są bardzo drobno zmielone. Naprawdę bardzo dobrej jakości. No dobrze, teraz żeby trochę połączyć tą górę z dołem, to jeszcze dodam tego ciemnego brązu tutaj w załamaniu powieki. Bardzo ładny ten. Nie sądziłam, że kiedyś mi się brązowy cień tak spodoba, ale on jest naprawdę piękny. Właściwie gra taką rolę czerni w tej palecie. Dodatkowo nie miałam takiego brązu. Jestem w szoku, że spotkałam brąz, który może nawet będę używać. A przyciemniam nim cały tutaj zewnętrzny kącik. No powiem Wam, że jestem trochę w szoku. Jeszcze dodam odrobinę tego szarego powyżej tego brązu. Jestem trochę w szoku, bo trochę nie byłam pewna, czy uda mi się zbudować gotycki look z tej palety, a wygląda to pięknie. I cienie pięknie się budują. Tutaj ładnie się rozciera to przejście między tym brązem a tą szarością. Nie mamy żadnego błota, nie mamy żadnych plam, widać kolory. No, jest rewelacja. Dodamy błyski. I myślę, że na większą część ruchomej powieki nałożę ten kolor. O, ten. A od wewnętrznej strony nałożymy tę zimną szarość. I nakładam bez żadnej glitter primera, ani nic, po prostu tak na powiekę jak jest. Jeśli się zaraz pędzelkiem nie uda, to będę próbować jeszcze palcem. Trochę mam większy pędzelek, by mi się przydał, ale cień nakłada się bez problemu. To znowu zadziwiająco ładny kolor. Ponieważ jest to brąz, ale bardzo zimny. Dodamy jeszcze palcem. Te błyski są dosyć takie suche, ale nakładają się bez problemu. Więc wygląda nam tutaj ładnie. Kolor jest dosyć mocno zbity w palecie, dlatego ciężko mi go też nałożyć. Więc o, wzięłam teraz bardziej puchaty pędzelek, o dziwo, i do tego błysku jakoś lepiej pasuje. Myślę, że jakbym nałożyła go na glitter primer, to by się ładna tafla zrobiła. Dobra, i teraz wewnętrzny kącik nałożę ten, o ten.
No, powiem szczerze, nie sądziłam, że aż tak będą mi się podobać te cienie, ale są naprawdę super. Takie mają w sobie... Nie są takie, wiecie, za płaskie, jednowymiarowe te kolory, tylko są bardzo ciekawe. I bardzo chłodne. Niby mamy taką dosyć neutralną paletę, a w sumie jest bardzo chłodna. No dobrze, jeszcze nałożymy coś pod oko. I pod oko nałożymy... Spróbujemy jeszcze ten beż. On chyba jest cieplejszy. Ciekawe jest to, że wiecie co? Już któryś raz tak mam z tą marką, że cienie w palecie wyglądają na takie dosyć jasne, żywe, a nałożone na oko są ciemniejsze. Ale tak, co jest w sumie pozytywne, bo zazwyczaj jak mamy jakieś palety czy coś, to mamy negatywne zaskoczenie. A tu mamy pozytywne. Cienie się troszeczkę sypią, ale bez tragedii. Powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczona. Znaczy, znając już wcześniej tą markę, wiedziałam, że to nie będzie bubel, ale że taką paletką z wyglądu, taką neutralną uda mi się zrobić tak gotycki look, no to nie sądziłam. Teraz, żeby dokończyć makijaż, użyję eyelinera z Vivienne Sabo i tuszu do rzęs. Oba dostałam w poprzedniej paczce, więc tutaj już nie będzie żadnego zaskoczenia. Ale powiem Wam, że patrząc po tym, jak ta paleta się zachowuje, to już się nie mogę doczekać makijażu tą drugą. Mam nadzieję, że Wy też się nie możecie doczekać. No, pewnie pamiętacie z poprzedniego filmu z tą marką, eyeliner mi się bardzo podobał. Używam go nadal, jak widać, dalej dobrze działa. Bardzo go polecam.
Behemot, nie czochraj się o statyw, bo telepiesz kadrę.
Tuszu też używam Cabaret z Vivienne Sabo. Co?
Nic, no wiesz, telepiący się kadr, bo Behemot postanowił się ocierać o wszystkie nogi statywów po kolei.
Cały czas?
Więc jak ja tu jestem? Jak mnie tu nie ma, no to pewnie jest gdzieś bliżej ciebie. Sorry.
To nie ty. To ja.
Kolacja będzie później, było. Nie było tutaj.
Zrobić taki dramatyczny dojazd na tą krechę, co sobie zrobiło, będzie ła, ła, ła.
Zaiste.
Lodówka nam nie wydała jakieś.
Pierdyknęła co jakiś księżyc gdzieś. Mogę spierdyknąć o księżyc pod okiem.
Będziesz jak się jest na drugim filmie potem.
Co?
Będziesz potem jak się jest na drugim filmie?
No to co?
Jak chcesz.
Czy tu? Tak.
O. Jak chcesz.
Bez sensu.
Lepsze jest wrogiem dobrego.
Co?
Lepsze jest wrogiem dobrego. Zaciupaj se korektorem. I teraz to w ogóle uciekłeś.
Już? I tak wygląda gotowy look. Tak. Stwierdziłam, że jak surnaturel, to surnaturel. Ogólnie co? Pozytywne zaskoczenie. Paleta jest bardzo fajna. Polecam ją serdecznie. Zobaczymy następnym razem, jak to się sprawdzi. I teraz już co? A teraz proszę Was o subskrypcję, jeśli jesteś nową osobą. Dajcie mi szpona w górę, jeśli podobał Wam się test. I widzimy się następnym razem. Cześć!